Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam metodę, która pozwoli jeść więcej warzyw, które niewątpliwie są ważnym elementem codziennej diety. Nie wszyscy warzywa lubią, co też jest wystarczającym argumentem, aby ich unikać. Jeżeli jesteś osobą, która chciałaby wprowadzić do swojej diety więcej warzyw lub odczarować niechęć do nich, zostań i posłuchaj. A może po prostu chcesz poznać sekret zdolności jedzenia surowych warzyw z wielką przyjemnością? W tym filmie przedstawię proces, który to umożliwia. Zastanawialiście się kiedykolwiek, dlaczego wielu ludzi nie lubi warzyw? Przyczyn może być mnóstwo. Hmm, może w dzieciństwie ktoś zmuszał ich do jedzenia, kiedy akurat nie byli głodni? Mózg zachował to wspomnienie i skojarzył jedzenie warzyw jako nieprzyjemne doświadczenie. Jednak po kilku latach ci sami ludzie postanowili jeść więcej warzyw, bo na przykład chcą schudnąć albo wycofać chorobę, albo poczuć się lepiej. Zmotywowani robią sobie posiłek pełen warzyw. Nagle okazuje się, że jedzenie ich sprawia trudność. Nie czują satysfakcji z jedzenia. Brak satysfakcji to dla wielu wystarczający powód, aby dać sobie z warzywami spokój. Są też tacy, którzy mimo braku zadowolenia jedzą warzywa na siłę, bo przecież są zdrowe. Zarówno w jednych, jak i w drugich narasta frustracja. Czy można inaczej? No ba, oczywiście, że można. Drastyczne zmiany opierające się na zasadzie wszystko albo nic u większości ludzi nie sprawdzają się na dłuższą metę. Nasz mózg potrzebuje czasu i odpowiedniego przeprogramowania neuronalnego, aby wprowadzona zmiana, na przykład w sposobie odżywiania, została na dłuższą chwilę albo na całe życie. Przejdźmy zatem do konkretów. I jak to mam w zwyczaju, przedstawię rozwiązanie na podstawie przykładu. Pewna młoda dziewczyna postanowiła jeść więcej surowych warzyw, bo uznała, że w jej codziennych ulubionych posiłkach nie jest ich zbyt dużo. Na śniadanie zwykle jada owsiankę z owocami i jest to posiłek pozbawiony warzyw. Z kolei podczas obiadu już się warzywa pojawiają, na przykład w postaci dodatków do mięsa lub ryby, ale wciąż są to raczej dodatki. Kolacja to często kanapki z serem i szynką, gdzie warzywo to element dekoracyjny. Między posiłkami nasza bohaterka lubi sięgać po słodkie batoniki albo pączki. No, tam z pewnością surowych warzyw nie uświadczy.
Dziewczyna ma przeświadczenie, że jedzenie większej ilości surowych warzyw wiąże się z rezygnacją z jej ulubionych potraw i wprowadzeniem do jadłospisu nowych dań. Ona nie jest na to gotowa. No, przynajmniej nie w tym momencie. Są dni, kiedy udaje jej się zjeść więcej warzyw, ale później jest ciąg dni, gdzie warzyw praktycznie nie je. Jak nasza bohaterka może osiągnąć sukces? Może nauczyć się jeść warzywa do każdego posiłku i tym samym zbudować krok po kroku nowe połączenia nerwowe w mózgu. Od czego zacznie? Kiedy zrobi swoje ulubione śniadanie, to przed jego konsumpcją schrupie trzy listki sałaty. Zanim pochłonie obiad, zje trzy listki sałaty, albo pięć plasterków ogórka, albo jeden plasterek cukinii. Konsekwentnie do każdego posiłku będzie zjadać taką porcję surowych warzyw, która nie stanowi dla niej wysiłku. Po pewnym czasie zaprogramuje w swoim mózgu, że do posiłku należy zjeść surowe warzywa. Kiedy odpowiedni program w mózgu utrwali się, zakorzeni, to jego realizacja będzie przychodzić z łatwością i jeszcze większą satysfakcją. Możecie zapytać, a skąd ja o tym wiem? <laughs> No cóż, sama jeszcze kilka lat temu nie jadłam tylu warzyw, co jem obecnie. Uwielbiałam słodycze tak samo, jak uwielbiam teraz warzywa. Konsekwentnie, dzień po dniu, przed zjedzeniem posiłku, chrupałam kilka listków sałaty albo kilka słupków papryki lub marchewki, w zależności co było akurat w domu. Do każdego posiłku dodawałam porcję warzyw, która sprawiała mi satysfakcję podczas jedzenia. To bardzo ważne, bo gdybym założyła, że będę jeść piętnaście listków sałaty przed każdym posiłkiem lub trzy łodygi selera naciowego, to posiłek byłby jakąś męczarnią. A nie o to w tym chodzi. Kiedy zjadłam dwa listki sałaty, to czułam się w porządku. Z perspektywy czasu okazało się, że w miesiącu tych listków sałaty zjadłam około dwustu. Fenomenalny wynik. Po kilku tygodniach zauważyłam, że posiłek bez surowych warzyw jest jakiś niepełny. Czułam, że czegoś mi brakuje. A to, kochani, oznaczało, że w moim mózgu wykształcił się nawyk jedzenia surowych warzyw do każdego posiłku. Co więcej, z upływem czasu porcja warzyw wzrastała.
I w tym momencie większość moich posiłków jest pełna warzyw, z czego jestem bardzo zadowolona. Zmiana nawyków to proces. Można wykorzystać zamiłowanie naszego mózgu do rzeczy łatwych i osiągnąć cel, świetnie się przy tym bawiąc. Pomyśl, czy zjedzenie plasterka ogórka przed głównym posiłkiem jest trudne? Jasne, że nie. A po pewnym czasie może doprowadzić do sięgania po większą porcję warzyw w sposób naturalny. Dlatego jeżeli czujesz, że w twojej diecie brakuje surowych warzyw, dodaj małą ich ilość do każdego posiłku, a po kilku tygodniach nawyk utrwali się, a ty pozytywnie się zaskoczysz. Przypuśćmy, że robisz sobie jajecznicę z pomidorami i rukolą. Dodatek warzywny w daniu występuje, prawda? Hmm, nic nie szkodzi. I tak schrub dwa listki sałaty. A może robisz sobie posiłek na słodko, gdzie warzywo totalnie nie pasuje do kompozycji smakowej? To też nie problem. Schrub dwa listki sałaty przed przystąpieniem do jedzenia właściwego dania. Pamiętaj, ty wybierasz warzywo. Niech będzie ono z grupy twoich ulubionych. Ty również decydujesz o ilości. Niech ilość ta będzie dla ciebie komfortowa. Dwa listki sałaty to pikuś? Pięć to już za dużo. Trzy w sam raz? Zatem niech będą trzy. Kiedy pewnego dnia uznasz, że jesteś gotów zjeść pięć listków sałaty, zjedz pięć. A może nawet pokusisz się o dziesięć. Okej, zjedz dziesięć. Ale zawsze w zgodzie ze samym sobą. Kiedy zbudujesz pozytywną relację z warzywami, ich jedzenie stanie się prawdziwą przyjemnością. Już wiesz, jak to zrobić. Teraz wystarczy działać. Co więcej, zjadanie surowych warzyw przed posiłkiem ma swoje zalety. Błonnik w nich zawarty będzie spowalniać wchłanianie cukru do krwi, przez co poziom glukozy drastycznie nie wzrośnie, co z kolei zmniejszy ilość uszkodzeń i stanów zapalnych. Masz ochotę na kawałek ciasta? Bo to element twojej codziennej diety? Okej. A co powiesz na schrupanie ogórka lub sałaty przed deserem? Brzmi dziwnie? Nie szkodzi. Ważne, że może zminimalizować skutki uboczne i konsekwentnie utrwalać nawyk jedzenia warzyw do każdego posiłku. Na zakończenie chciałam podkreślić jeszcze jeden ważny element całego procesu nauki jedzenia warzyw. Celebruj małe sukcesy. Ciesz się z każdego progresu. Porównuj się. Tak, tak. Porównuj się jedynie do samego siebie z przeszłości. Dziś zjadłeś dwa listki sałaty, trzy plasterki ogórka i dwie malutkie rzodkieweczki? Wspaniale! Sukces! Bo jeszcze wczoraj w twoim jadłospisie nie było ani grama świeżego warzywa.
A co z jutrem? Jutro możesz powtórzyć sukces z minionego dnia i bądź z siebie dumny. Za każdym razem. Może się zdarzyć, że twój znajomy też rozpocznie naukę jedzenia warzyw i będzie konsumować nie dwa, ale dziesięć listków sałaty przed posiłkiem. Jest to w porządku, ale porównywanie się z nim nic tobie nie da. Każdy jest oddzielnym bytem. Każdy ma inne doświadczenia życiowe i swoją własną ich interpretację. Podczas samorozwoju skup się jedynie na porównywaniu siebie z samym sobą, tylko że z przeszłości. To pozwoli ci w miły sposób progresować i wyciągać wnioski. Bo kiedy zaczniesz porównywać się do swojego znajomego, na siłę zaczniesz jeść więcej sałaty, to zamiast zbudować pozytywną drogę neuronalną, możesz jeszcze bardziej zniechęcić się do swojego nowego postanowienia. A przecież nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby jeść taką porcję warzyw, która sprawia ci przyjemność lub nie wywołuje zniechęcenia. Na początku drogi możesz zacząć nawet od jednego kęsa zieleniny. Wszystko zależy od ciebie. Kochani, ja już się z wami żegnam. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pa, pa!